To miało być standardowe spotkanie firmowe. Co roku prezes zwoływał całą załogę, psioczył na zwiększające się koszty stałe, psioczył na odpływających klientów, psioczył na wydajność pracowników. Psioczył na wszystko. Na koniec rozkładał ręce, informując, że podwyżki to może w przyszłym roku, ale jeszcze nie teraz. Wszystko trwało około godziny, serwowano lichą kawę, kruche ciasteczka, więc pracownicy dość szybko rozchodzili się do domów. Jednak w tym roku było inaczej. Po pierwsze, miejsce spotkania. W tym roku zostało zorganizowane w pobliskim domu weselnym. Po drugie, stoły aż uginały się od jedzenia i picia. Po trzecie, prezes stał przy wejściu do lokalu i witał się z każdym pracownikiem osobiście. Gdy już wszyscy byli w środku, prezes wziął mikrofon i wygłosił płomienną przemowę, w której dziękował każdemu z pracowników za zaangażowanie w sprawy B H P, za odpowiedzialność wobec siebie, za zgłaszanie nieprawidłowości oraz wyraził nadzieję, że te działania będą nadal kontynuowane. Po chwili zaczął wywoływać na środek osoby, które wykazały się największą dbałością o bezpieczeństwo i higienę pracy w firmie. I tak wezwał panią Zosię, sprzątaczkę, i wręczył jej dyplom z nagłówkiem Księżniczka Rękawiczka oraz pokaźną kopertę. Wezwał też pana Romana, montera, który otrzymał dyplom z nagłówkiem Pan Przyłbica i także gratyfikację pieniężną. Jeszcze wielu pracowników zostało docenionych indywidualnie przez prezesa. W międzyczasie pracownice działu H R rozdawały pozostałym pracownikom kubki z napisem Mistrz Bezpieczeństwa lub Królowa Higieny. To było niezapomniane spotkanie. Atmosfera była świetna. Prezes jeszcze długo rozmawiał z pracownikami, dziękując im za zaangażowanie oraz przypominał, że bezpieczeństwo i higiena pracy powinna być priorytetem dla każdego. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Po ludzku o B H P. Dzisiaj będziemy rozmawiać o nagrodach. Celem bowiem dzisiejszego odcinka jest odkrycie tajemnicy skutecznego nagradzania pracowników za ich dobre zachowania w zakresie B H P. Chciałbym Ci pokazać, że dbałość o bezpieczeństwo i higienę pracy nie musi być jedynie Twoim obowiązkiem, ale także okazją do docenienia i motywowania swoich pracowników. Przedstawię Ci różne metody, jakie jako szef swojej firmy możesz zastosować, aby wyróżnić pracowników, którzy szczególnie przestrzegają norm B H P. Podam Ci konkretne przykłady, dzięki którym będziesz mógł stworzyć program nagradzania, który nie tylko zwiększy bezpieczeństwo w miejscu pracy, ale także zmotywuje pracowników do działania na rzecz wspólnego dobra. Chciałbym, abyś po wysłuchaniu tego odcinka miał pełen wachlarz pomysłów, które będziesz mógł wdrożyć w swojej firmie, tworząc bardziej bezpieczne i motywujące środowisko pracy dla wszystkich swoich pracowników. Zatem tradycyjnie zapraszam Cię do zaparzenia sobie kawy, przygotowania słuchawek i do odsłuchania kolejnego odcinka.
Po ludzku o B H P to podcast, w którym w interesujący sposób dzielę się moją praktyczną wiedzą zdobytą przez wiele lat doświadczenia pracy jako B H P-owiec. Nagrywam odcinki solowe, ale zapraszam również gości, z którymi wspólnie będziemy odczarowywać sprawy B H P jako zagadnienia nudne i nieprzydatne, przedstawiając je w formie gotowych i sprawdzonych rozwiązań pozwalających Ci wdrożyć lub poprawić bezpieczeństwo w Twojej firmie. Nazywam się Piotr Gapys i też prowadzę własną firmę. To co, porozmawiamy o B H P? Rozdział pierwszy. Dlaczego uznanie dobrej pracy jest kluczowe? Nie odkryję tutaj wcale Ameryki, mówiąc, że gdy doceniasz pracę swoich pracowników, to korzyści otrzymują zarówno pracownicy, jak i ty, mój drogi pracodawco. No, widzę, że kręcisz jeszcze trochę głową. No dobra, postaram ci się podać parę powodów, dla których naprawdę warto nagradzać swoich pracowników.
To jest podcast po ludzku o B H P.
Motywacja i zaangażowanie pracowników. Kiedy pracownik otrzymuje uznanie za swoją dobrze wykonaną pracę, on sam czuje się doceniony i odpowiednio zmotywowany. To zdecydowanie w kolejnym kroku może prowadzić do jego większego zaangażowania, motywacji, a także chęci osiągania jeszcze lepszych wyników. Zadowoleni pracownicy często pracują efektywniej i bardziej produktywnie. Tworzenie pozytywnej kultury organizacyjnej. Jeżeli twoi pracownicy są doceniani, zdecydowanie będą tworzyć pozytywną kulturę pracy, gdzie takie wartości jak szacunek, wzajemna troska i współpraca są bardzo wysoko cenione. Zdecydowanie taka kultura i taka organizacja będzie przyciągać wiele nowych talentów i zatrzymywać obecnie pracujących pracowników. Wzrost morale pracowników. Uznanie pracy podnosi morale pracowników. To jest fakt. Osoby, które widzą, że ich wysiłki są doceniane, czują się bardziej zadowolone ze swojej pracy i są zdecydowanie bardziej lojalne wobec swojego pracodawcy. Lepsza retencja pracowników. Jeżeli pracownicy otrzymują nagrodę w postaci uznania za dobrze wykonaną pracę, zdecydowanie nie będą się rozglądać za innym pracodawcą i chętnie zostaną u ciebie w firmie. Dla ciebie niesamowity plus. Odpadają ci wszelkie koszty dotyczące nowej rekrutacji czy szkolenia nowych pracowników. Poprawa jakości pracy. Jeżeli dobrze motywujesz swoich pracowników, odpowiednio ich nagradzasz, no to samych pracowników zachęca to do dążenia do doskonałości i dbania o jakość swoich działań. I tu już jeden krok do przełożenia się na lepsze produkty oraz lepsze usługi, które oferujecie jako firma. Budowanie pozytywnego wizerunku firmy. Firma, która docenia swoich pracowników, ma zazwyczaj lepszy wizerunek w społeczności i wśród klientów. To zdecydowanie przyciąga nowych klientów oraz przede wszystkim inwestorów. Wspieranie rozwoju zawodowego.
Jeżeli odpowiednio uznajesz jakość wykonywanej pracy przez swoich pracowników i pracownik to widzi, to też jest dla niego szansa na zwiększenie rozwoju zawodowego przez jakieś szkolenia, awanse i inne korzyści. To zdecydowanie sprawia, że twoi pracownicy będą bardziej kompetentni i z większą ilością umiejętności. Będą coraz lepsi, a przypominam, że cały czas pracują dla ciebie. Poprawa relacji między pracownikami a przełożonymi. Niezwykle ważny punkt. Uznanie pracy, motywowanie może pomóc w budowaniu lepszych relacji między pracownikami a przełożonymi. Otwarta komunikacja i regularne wyrażenie uznania może zniwelować ewentualnie występujące napięcia i konflikty w miejscu pracy. Rozdział drugi. Jakie zachowania B H P można nagradzać? W poprzednim rozdziale pokazałem Ci powody, dla których warto promować i nagradzać pracowników. Teraz powinieneś się zastanowić, jakie to konkretne zachowania i praktyki są dla Ciebie wartościowe i które zasługują na nagrody. Pamiętaj, aby zrobić to z głową, bo jeżeli zrobisz to właściwie, jestem pewien, że zbudujesz kulturę bezpieczeństwa w swojej firmie na naprawdę wysokim poziomie, zaś twoi pracownicy będą dostatecznie zmotywowani, by przestrzegać B H P na każdym kroku. Przedstawiam Ci parę przykładów takich zachowań i praktyk, które możesz wykorzystać w swojej firmie. Zgłaszanie ryzyka i incydentów. Osoby, które aktywnie zgłaszają potencjalne zagrożenia, incydenty bądź niestandardowe sytuacje, przyczyniają się do zapewnienia bezpieczeństwa w miejscu pracy. Nagradzanie takiego zachowania może zachęcić innych pracowników do podobnych działań. Uczestnictwo w dodatkowych szkoleniach. Osoby, które same chętnie zgłaszają się do nowych szkoleń, systematycznie w nich uczestniczą, przez co kontynuują rozwijanie swojej wiedzy na różne tematy, także związane z bezpieczeństwem, no powiem wprost, aż grzech nie nagrodzić. Po pierwsze, promują szeroko pojętą edukację, a po drugie, zdecydowanie podnoszą świadomość pozostałych pracowników. Długi okres bez wypadku. Tutaj możesz pójść w nagradzanie na przykład całych zespołów lub pojedynczych pracowników za osiągnięcie długiego okresu bez wypadku. Zdecydowanie jest to metoda skuteczna do utrzymania bezpiecznego środowiska pracy. Inicjatywa w tworzeniu kultury bezpieczeństwa. Twoi pracownicy, którzy angażują się w promowanie kultury bezpieczeństwa i inicjują jakieś działania zmierzające do jej poprawy, zdecydowanie zasługują na nagrodę za swoją inicjatywę. Współpraca zespołowa w dziedzinie B H P. Osoby, które aktywnie współpracują z innymi pracownikami w zakresie przestrzegania zasad B H P i przekazywania informacji o bezpieczeństwie, także powinny być nagradzane za swoją inicjatywę oraz zaangażowanie. Propagowanie dobrych praktyk B H P.
Jeżeli masz w swoim otoczeniu pracowników, którzy propagują i promują dobre praktyki B H P, na przykład poprzez organizowanie jakichś prezentacji lub też kampanii informacyjnych, zdecydowanie jest to miejsce do nagradzania ich również za tą słuszną inicjatywę. Zwracanie uwagi na ergonomię stanowiska pracy. Osoby dbające o ergonomiczne ustawienie stanowiska pracy oraz zgłaszające ewentualne nieprawidłowości lub potrzebę dostosowania do ergonomii spokojnie mogą być nagradzane za swoje działania. Przestrzeganie procedur awaryjnych i ewakuacyjnych. Osoby, które w sytuacji awaryjnej lub ewakuacyjnej wyróżniają się na tle innych, zachowują spokój i przestrzegają ustalonych procedur, dla przykładu mogą być przez Ciebie nagradzane za swe umiejętności w sytuacjach kryzysowych. Dbałość o porządek i czystość. No, to jest bardzo ważny element, że dla pracowników, którzy dbają o porządek i czystość w miejscu pracy, przyczyniają się zdecydowanie do unikania potencjalnych zdarzeń wypadkowych. Nagradzanie kogoś za utrzymywanie porządku, wyróżnianie się na tle innych zdecydowanie jest bardzo dobrym pomysłem. Dbałość o stan techniczny i konserwację sprzętu. Pracownicy, którzy troszczą się o stan techniczny narzędzi, maszyn oraz sprzętu, stosują bezpieczne procedury podczas obsługi maszyn oraz regularnie przeprowadzają konserwację, pomagają zapobiegać awariom i wypadkom, mogą być również nagradzani za utrzymanie wysokiego standardu bezpieczeństwa.
Jeśli masz jakieś pytania albo jest temat, o którym chciałbyś usłyszeć w podcaście, to napisz na adres poludzkuobhp małpa gmail kropka com.
Rozdział trzeci. Kroki do wdrożenia programu nagradzania, czyli co należy zrobić w pierwszej kolejności. Jeżeli zdecydowałeś się, że chcesz wdrożyć program nagradzania zachowań B H P w swojej firmie, musisz go zdecydowanie starannie zaplanować i odpowiednio przemyśleć. Przedstawię Ci parę kroków, które jako przedsiębiorca możesz podjąć, aby rozpocząć taki program. Po pierwsze, określ cele programu nagradzania. Czyli na początek zdefiniuj jakieś klarowne cele programu, które mogą służyć do nagradzania zachowań B H P. Celem może być na przykład zmniejszenie liczby wypadków, czy zwiększenie zaangażowania pracowników w B H P, albo jakiś inny element, który jest dla Ciebie ważny. Kolejnym krokiem jest wybór konkretnych zachowań do nagradzania. Najlepiej sporządzić sobie listę konkretnych zachowań, które chciałbyś nagradzać. Upewnij się przede wszystkim, że są to zachowania, które są możliwe do zmierzenia oraz oceny. Kolejny krok to określenie rodzaju nagród. Zdecyduj, jakie rodzaje nagród chciałbyś wprowadzić. O samych nagrodach opowiem Ci za moment. Kolejny krok: ustanowienie kryteriów oraz zasad. Sporządź dokładne zasady i kryteria, według których pracownicy będą oceniani i nagradzani. Upewnij się, że zasady te są sprawiedliwe i przejrzyste.
Kolejny punkt. Komunikacja programu. Powiadom pracownikom o takowym programie, który chcesz wprowadzić. Wyjaśnij, jakie zachowania są nagradzane, jakie nagrody są dostępne i jakie są kryteria, by taką nagrodę zdobyć. Kolejny punkt to monitorowanie i ocena zachowań. Wdróż technologie lub procedury, które umożliwią Ci monitorowanie i ocenę zachowań związanych z B H P. To może obejmować na przykład śledzenie jakichś incydentów, ocenę zgłoszeń, audyty i tym podobne zachowania. Kolejny punkt, gromadzenie danych oraz statystyk. Regularnie zbieraj dane i statystyki dotyczące wyników tegoż programu. To zdecydowanie pozwoli Ci ocenić jego skuteczność oraz dokonać ewentualnych korekt. Bardzo ważny punkt. Przyznawanie nagród. Regularnie przyznawaj nagrody zgodnie z ustalonymi kryteriami. Upewnij się, że proces przyznawania nagród jest uczciwy i przejrzysty. Śledź efekty. Obserwuj, jak program wpływa na zachowania pracowników i czy wyniki związane z B H P naprawdę przynoszą jakiś sens. Dokładnie monitoruj zmiany w kulturze bezpieczeństwa oraz przede wszystkim w ewentualnej wypadkowości w Twojej firmie. Kolejny punkt to skalowanie oraz doskonalenie programu. Jeżeli program zaczyna przynosić pozytywne rezultaty, rozważ jego rozwinięcie lub też dostosowanie do zmieniających się potrzeb firmy. Edukacja i wspieranie pracowników to kolejny element, który musisz zapewnić. Zapewnij pracownikom dostęp do edukacji i wsparcia w zakresie B H P. Im bardziej świadomi są zasad i korzyści płynących z bezpiecznego zachowania, tym na pewno będą bardziej zaangażowani w sam program. Kontynuowanie komunikacji. Regularna komunikacja no jest tu podstawą. Utrzymuj ją na wysokim poziomie w zakresie programu nagradzania B H P. Daje to możliwość zgłaszania opinii i uwag dotyczących programu przez wszystkich pracowników. No i ostatni bardzo ważny punkt: motywuj i zachęcaj. Stosuj na przykład jakieś motywacyjne komunikaty. Zachęcaj pracowników do aktywnego uczestnictwa w programie. Pokazuj zwycięzców. Pokazuj, że naprawdę warto i nie potrzeba jakichś trudnych elementów, aby w takim programie uczestniczyć i przede wszystkim podnosić bezpieczeństwo wszystkich pracowników. Wdrożenie programu nagradzania zachowań B H P no, zdecydowanie wymaga zaangażowania i planowania, ale już teraz Ci mogę powiedzieć, że na pewno znacząco przyczyni się do poprawy kultury bezpieczeństwa w Twoim miejscu pracy i zmniejszenia ryzyka wypadków.
To jest podcast Po ludzku o B H P.
Rozdział czwarty. Różnorodność nagród, czyli jak konkretnie wynagrodzić pracownika.
Oczywiście istnieje bardzo wiele różnego rodzaju nagród, które jako przedsiębiorca możesz zastosować w stosunku do swoich pracowników. Właśnie za dobre zachowania w zakresie B H P. Pamiętaj, że dywersyfikacja rodzaju nagród może pomóc Ci w motywacji różnych pracowników. Poniżej kilka przykładów. Finansowe bonusy. Pracownikom mogą być przyznawane na przykład premie finansowe za długi okres bez wypadku lub też wyróżniające się zachowanie w zakresie B H P. Te bonusy mogą być jednorazowe, ale mogą być też regularne, w zależności od osiągnięć, jakie prezentuje pracownik. Vouchery na rekreację, vouchery na wypoczynek, karty podarunkowe do restauracji, czy też bilety na wydarzenia sportowe lub do kina to również atrakcyjne nagrody, które motywują do dbałości o bezpieczeństwo w pracy. Nagrody rzeczowe. Przedsiębiorca może zaoferować nagrody rzeczowe, jakieś gadżety firmowe, narzędzia do pracy czy sprzęt sportowy lub elektronikę, jeżeli docenić chce zaangażowanie pracowników w B H P. Taki prosty element jak dodatkowy urlop. Pracownicy mogą otrzymać dodatkowy dzień wolny lub skrócony dzień pracy jako nagrodę za bezpieczne zachowanie. Uznanie i wyróżnienia. Wprowadzenie na przykład tak zwanej ściany chwały w miejscu pracy, gdzie umieszczone są zdjęcia lub informacje o pracownikach, którzy wyróżnili się szczególnie w dziedzinie B H P. Zdecydowanie może być to dla nich bardzo motywujące. Szkolenia i rozwój. Też jest pewnie grupa pracowników, którym można zaoferować możliwość uczestniczenia w specjalistycznych szkoleniach lub kursach związanych z B H P. Pozwoli im się to zdecydowanie rozwijać zawodowo i osiągną wyższą satysfakcję ze swojej pracy. Bony na opiekę zdrowotną. Takie niby proste rzeczy, ale jednak bony na badania lekarskie, wizyty u specjalistów lub inne usługi medyczne to także mogą być nagrody podkreślające znaczenie zdrowia pracowników. Podwyżka wynagrodzenia. No, kto tego nie lubi? Warto rozważyć podwyższenie wynagrodzenia lub też premię, na przykład roczną, jako formę docenienia pracowników za ich wkład w B H P. Nagrody zespołowe. No tutaj nagrody można przyznawać na przykład, jeżeli masz takie całe zespoły w swojej firmie, za osiągnięcia związane z bezpieczeństwem. Członkowie tych zespołów wzajemnie się motywują do osiągania dużego sukcesu. Certyfikaty i odznaczenia. Możesz pracownikom wręczyć jakieś certyfikaty, ha, lub nawet odznaczenia za ich wkład w bezpieczeństwo i higienę pracy. Jak powiedziałem na początku, warto dostosować te nagrody do konkretnej sytuacji oraz osiągnięć pracownika czy też całych zespołów. Regularne docenianie i nagradzanie pracowników za wysiłki w zakresie B H P zdecydowanie zaangażuje ich w dłuższym okresie. Korzyści, które otrzymasz, no będą niewspółmierne, a są to między innymi no motywacja do działania. Takie nagrody za B H P pozwalają pracownikom poczuć się docenionym za ich wysiłek i zaangażowanie w zachowanie związane z bezpieczeństwem. Widząc, że ich praca nie idzie na marne, są bardziej skłonni przestrzegać norm B H P.
Większa świadomość. To pomaga podkreślić znaczenie konkretnych zachowań B H P, co z automatu przyczynia się do zwiększenia świadomości pracowników w tym zakresie. Nagrody stanowią konkretne cele do osiągnięcia. Pracownicy są bardziej zmotywowani, gdy wiedzą, że mogą zdobyć coś wartościowego za przestrzeganie norm B H P. To może stworzyć poczucie celu i działania. Wprowadzenie elementu rywalizacji między pracownikami w zdobywaniu nagród może stymulować większe zaangażowanie w samo B H P. Pracownicy mogą się wzajemnie motywować do przestrzegania norm, szczególnie jeżeli nagrodą jest nagroda zespołowa. Jeżeli mamy dostosowane nagrody do odpowiedniej sytuacji, to zdecydowanie mogą one prowadzić do realnej poprawy wyników w dziedzinie bezpieczeństwa, co przekłada się na przede wszystkim zmniejszenie liczby incydentów oraz ewentualnych wypadków przy pracy. Nagradzanie zachowań B H P to także pomoc w kształtowaniu pozytywnych nawyków oraz zachowań rutynowych w zakresie bezpieczeństwa, co jest kluczowe dla długotrwałego sukcesu Twojej firmy. No i na koniec dobrze przyznana nagroda zdecydowanie pomoże Ci w budowaniu kultury bezpieczeństwa w miejscu pracy, gdzie dbałość o B H P staje się po prostu normą. Podkreślam na koniec, że nagrody, które chcesz ewentualnie ufundować, muszą być jasno zdefiniowane i dostępne dla, uwaga, wszystkich pracowników, no i sprawiedliwie przyznawane. Skuteczne programy nagradzania B H P zdecydowanie pomogą w zmniejszaniu ryzyka wypadków oraz poprawie zaangażowania i motywacji pracowników. To Ty znasz swoich ludzi, wiesz zatem, co najbardziej ich motywuje i takie właśnie rozwiązania zastosuj w swoim programie. Rozdział piąty. Przykłady z życia, czyli jak robią to inni. To nie jest tak, że temat nagradzania pracowników oraz takich programów jest jakimś innowacyjnym strasznie pomysłem. No zdecydowanie nie. Bardzo wiele firm ze światowego topu wybrało właśnie drogę nagradzania pracowników, a nie ich karania. Oto kilka konkretnych przykładów firm, które nagradzają zachowania B H P i osiągnęły w tej dziedzinie naprawdę bardzo duże sukcesy. Firma DuPont, wielka firma chemiczna, jest znana z innowacyjnych programów bezpieczeństwa. Pracownicy są nagradzani za zgłaszanie zagrożeń, aktywnie uczestniczą w audytach B H P, a firma stosuje system zdrowia i bezpieczeństwa w pracy, który obejmuje regularne oceny szkolenia oraz nagrody. Alcoa, jedna z największych firm produkujących aluminium na świecie, osiągnęła znaczący sukces w poprawie bezpieczeństwa dzięki programowi Zero Wypadków. Pracownicy byli nagradzani za zgłaszanie incydentów, a firma skupiała się na doskonaleniu procesów i kultury bezpieczeństwa. B N S F Railway, jedna z największych firm kolejowych w Stanach Zjednoczonych, wprowadziła program Safety Excellence Award Program, który nagradzał zespoły za osiągnięcia w zakresie bezpieczeństwa. Program ten przyczynił się do znacznego zmniejszenia liczby wypadków.
Caterpillar, producent maszyn budowlanych i górniczych, ma program Safety Pays, bezpieczeństwo się opłaca, który nagradzał zespoły za osiągnięcia w zakresie B H P. Wynikiem tego programu była poprawa wyników w dziedzinie bezpieczeństwa. G E, czyli General Electric, prowadzi program E H S Performance Award, który nagradzał zespoły za osiągnięcia w dziedzinie środowiska, zdrowia i bezpieczeństwa. To zdecydowanie pomagało firmie osiągać lepsze wyniki w tych obszarach. Ford Motor Company wdrożył program Safe Driving Program, program bezpiecznej jazdy, który nagradzał pracowników za bezpieczną jazdę i dbałość o B H P podczas pracy na produkcji. W Polsce też mamy takie przykłady. Amica S A w swoich zakładach wprowadziła program Kaizen B H P, w ramach którego pracownicy zgłaszają pomysły mające wpływ na poprawę bezpieczeństwa oraz ergonomii na stanowiskach pracy. Raz na kwartał wręczane są nagrody za zgłoszony i zrealizowany projekt. Cemex Polska to globalna firma zajmująca się produkcją materiałów budowlanych. To właśnie tutaj zdecydowano o powołaniu projektu pracowniczych klubów sportowych, które zrzeszają grupy pracowników w ramach kilkunastu dyscyplin sportowych, co świetnie promuje działania prozdrowotne firmy. Eneris Surowce, ogólnopolska firma działająca w obszarze ochrony środowiska. Tutaj powołano między innymi program Małych Kroków, który spełnia funkcję budowania kultury współodpowiedzialności, a przy tym pomaga znaleźć obszary, których nie widzi kadra zarządzająca. Raz do roku przez trzy miesiące wyróżnia się zgłoszone pomysły nagrodami rzeczowymi i finansowymi. Jak widzisz, te przykłady pokazują, że nagradzanie zachowań B H P może przynieść realne korzyści w postaci poprawy bezpieczeństwa w miejscu pracy. Firmy te skoncentrowały się właśnie na nagradzaniu pozytywnych zachowań, zaangażowaniu pracowników i doskonaleniu kultury bezpieczeństwa, co przyczyniło się do zmniejszenia liczby wypadków oraz incydentów.
Jeśli masz jakieś pytania albo jest temat, o którym chciałbyś usłyszeć w podcaście, to napisz na adres poludzkuobhp małpa gmail kropka com.
Rozdział szósty. Działania po wysłuchaniu, czyli liczy się akcja. No zbliżamy się powoli do końca odcinka, w którym to omówiłem sposoby nagradzania pracowników za dobre zachowanie związane z B H P. Teraz piłeczka leży po waszej stronie. Pamiętajcie, abyście nie usiedli na laurach. Teraz jest czas właśnie na akcję. Zachęcam was do wybrania kilku pomysłów, które zostały wam przedstawione i spróbowania wdrożenia ich w waszych firmach. Zdecydowanie ta inwestycja w bezpieczną przyszłość waszych pracowników oraz waszej organizacji będzie się wam opłacać. Przypomnę tylko, co możecie zyskać. Poprawę bezpieczeństwa. Wdrożenie programów nagradzania zachowań B H P może pomóc w zwiększeniu bezpieczeństwa w miejscu pracy. Pamiętaj, im bardziej zaangażowani pracownicy, tym mniejsze ryzyko wypadków. Motywacja pracowników. Nagradzając pracowników za dobre zachowania, motywujecie ich do przestrzegania norm i dbania o ich własne bezpieczeństwo.
Kultura bezpieczeństwa. Działania te przyczyniają się do budowy kultury bezpieczeństwa, gdzie dbałość o B H P staje się po prostu normą. Zaangażowanie pracowników. Pracownicy stają się bardziej zaangażowani w kwestie związane z B H P, co przekłada się na lepsze wyniki i większą troskę o swoje życie i zdrowie. Zmniejszenie kosztów. Bardzo ważna rzecz. Redukcja liczby wypadków może przekładać się na oszczędności finansowe związane z kosztami leczenia, ubezpieczeń oraz innych związanych z wypadkami wydatków. No i wzrost efektywności. Bezpieczne miejsce pracy sprzyja bowiem większej efektywności i jakości wykonywanej pracy. Pamiętajcie, każdy krok w kierunku poprawy B H P ma znaczenie. Nawet najmniejsze zmiany mogą przynieść bardzo duże korzyści. Jeszcze raz zachęcam Was do działania i troski o bezpieczeństwo w swoim miejscu pracy. Pamiętajcie, to zawsze się opłaca. No i to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Bardzo serdecznie dziękuję Ci za jego odsłuchanie. Jeżeli miałbyś jakiekolwiek pytania z nim związane, to śmiało pisz na adres poludzkuobhp małpa gmail kropka com. Możesz oczywiście zawsze zostawić komentarz na moich mediach społecznościowych, czy to na Instagramie, czy też pod filmem na YouTubie. Jeżeli jest jakiś problem, a może jakiś temat, o którym chciałbyś usłyszeć w kolejnym odcinku podcastu, śmiało pisz do mnie, daj mi znać. Na pewno coś z tym zrobię. Przypominam, że odcinki pojawiają się co tydzień. Co tydzień znajdziesz mnie na popularnych platformach podcastowych Spotify, Google Podcast czy też Apple Podcast. Na YouTubie również wrzucam mój film. Jeżeli zostawisz pozytywny komentarz, czy to pod tym odcinkiem, na moich mediach społecznościowych, będę Ci za to bardzo wdzięczny. Pozwoli to mi dalej kontynuować moją pracę i w dalszym ciągu się rozwijać. Jeszcze raz dziękuję Ci za odsłuchanie odcinka. No i co? Słyszymy się w przyszły piątek. Na dzisiaj to miłego weekendu. Bądź bezpieczny.